Na razie. Teren.
No to kosztuje wjazd na ten?
Tak.
To musimy wejść.
Nie.
No jak? Ja nie mam pieniędzy, Krzysiek, co ty? To daleko trzeba jechać?
Pewnie.
A ile to kosztuje? Pożyczę tobie.
Pierwszy bilet. Bierzesz bilet pierwszy. Podjeżdżasz, bierzesz bilet. Później płacisz. Przy wyjeździe.
To idź weź bilet.
Z twojej strony.
A, tam, tak?
Tak.
Jesteśmy w Choroszczy.
Podjeżdżaj. Wziąłeś?
Wziąłem.
No, daj.
Gdzie daj? Pokażemy widzom, że jesteśmy w Choroszczy, w Zakładzie Opieki Zdrowotnej.
Gdzie jedziesz?
Po chodniku. Słuchajcie, mogą być trochę lagi, ale jakoś idzie.
Tu.
Gdzie tu?
Tu.
Tu wjeżdżać?
Tak.
Krzysiek już tu ma połapane, bo Krzysiek tu był, to wie, nie?
W prawo.
W prawo. O!
W prawo!
To mów w prawo.
Mówię w prawo. A ty?
Powiedziałeś w lewo.
Nie, w prawo.
<laughs> No.
Krzyczeć nie będę chyba, nie?
Dobra, gdzie teraz?
Dla principii. Na parking tu.
To co, parkować?
A jak?
Parkować?
A jak?
Tak też zrobię.
Jo, izba przyjęć. Trzeba iść. Chodź.
I co, będziesz pytał, tak?
Tak.
Dobra, idziemy. Krzysiek, masz perfuma trochę. To są perfumy z Avon, dajcie prysnę.
Zaraz, daj.
Dajcie prysnę, żeby był, daj ja ci prysnę, żeby był kulturalny. Dobra.
Dobra. Chodź.
Idziemy do Houston. Widziałeś, Krzysiek, jakie dziewczynki fajne chodzą? Co?
No.
Widziałeś jakie dziewczynki? No i co?
Chodź, chodź.
Krzysiek, gdzie my idziemy?
Chodź, chodź, na izbę przyjęć.
Jego tu nie ma.
Zaraz. Dobra.
Mego przyjaciela, Wojciecha Suchodolskiego nie ma.
Nie bardzo możemy udzielać informacji.
Ale bardzo proszę.
Proszę, RODO obowiązuje, tak informacji.
Ja wiem, ale bardzo proszę.
No ale to bardzo proszę. To każdy tak może powiedzieć.
Proszę pani, bardzo proszę.
No dobra.
Wojciech Suchodolski. 44 lata.
Bo co, on nie wrócił na noc, tak?
Nie. To żeby wrócił, to spało na was?
Ile lat ma?
Proszę?
Ile lat?
44.
Nie, nie ma.
Proszę, nie słyszę.
Nie ma.
Nie ma.
Nie ma.
Nie ma.
Dziękuję.
Proszę.
To idziemy.
Do widzenia pani.
Do widzenia.
Idź, Krzysiek. Czyli nie ma Majora w Houston?
Nie wiem. Teraz izba wytrzeźwień.
Izba wytrzeźwień?
Ze ścianki. Ze ścianki.
Ze ścianki? A to my pojeździmy trochę, Krzysiek.
Tak. Co?
To my pojeździmy. To cały bak gazu będziesz musiał zatankować. Ale widziałeś, jak się popryskałeś, jaki kurde ładny, pachnący jesteś?
No. Musisz się zatankować. Tu będzie miał tu jest super.
Nie, to później.
Nie są.
To się same zamkną.
A, dobra. No myślałem, że nie. Samochód.
Otwarty. Krzysiek, kurwa, bąka puściłeś?
Nie.
Coś śmierdzi.
Nie.
Powiedz widzom, Krzysiek, co wiesz.
Dzień dobry Państwu, sprawdzone na izbie przyjęć, byłem w Choroszczy. Nie ma majora tutaj. <clears throat> Jadę teraz na izbę przyjęć. Na izbę wytrzeźwień.
A później do domu. Jak nie ma, to nie ma. Nie? Aaaa. Jedziemy. Kurwa, Krzysiek, ty chyba puściłeś bąka, bo strasznie śmierdzi.
Nie, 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 nie. Mówię tobie, że nie.
Na pewno nie?
Na pewno nie.
Gdzie jechać, Krzysiek?
Tak jak jechaliśmy. Tu.
Czyli tu.
Tak.
Krzysiek, opowiedz ludziom, jak ty byłeś w tej Choroszczy. Strasznie jest, czy nie jest strasznie?
Ja w Choroszczy nigdy nie byłem.
Nie byłeś?
Nie.
A wtedy co ci na filmiku zabierali?
A! No to tylko byłem parę godzin byłem. Stój, bo musi zapłacić.
Parę godzin. To ja... Gdzie iść zapłacić? Tutaj, tak?
Nie, tam, w okienku.
Tak?
Tak.
Dobra, czekajcie ludzie. Idziemy zapłacić.
Widzisz?
Czekaj. Wyjdę. Chyba wyjdę.
Nie tu! Ej! Do okienka! A co?
Zapłaciłem? Jesteś mi winien, kurwa, cały bak benzyny, gazu. Czekaj, ludziom pokażemy, co tu się dzieje. Jedziemy.
Jedziemy na Zaścianską. Na Izbę Wytrzeźwień.
Słuchaj. Teraz się rozłączamy, nie ma co marnować internetu. Jedziemy za Zaściańską na Izbę Wytrzeźwień. Tam pewnie nie będzie można nagrywać. Dlatego, że... Dobra, przypuścimy. Krzysiek, patrz, jaka dupeczka idzie.
Z dzidziusiem swoim.
Widziałeś? Jakaś taka menelka. Gdzie jechać?
Tu!
Tu na pewno?
Tak, tak jak jechaliśmy.
No. Dobra. A co jest, jak Wojtek odszedł, nie ma go?
Wyprycie słowa, nie Chryste Panie.
Tfu, tfu, tfu. O, Sawona jest nawet tutaj.
No.
Dobra, dobra, słuchajcie. Na razie kończymy. Za chwilkę będziemy w Białymstoku. Nakamerujemy podjazd na wytrzeźwiałkę. Dlatego, żeby tutaj, wiecie, z tym internetem nie świrować, nie? No, to trzymajcie się, siemano. Krzysiu, pozdrów widzów.
Pozdrawiam serdecznie z całego serca na razie. Jadę na Wytrzeźwiałkę, prosto, prosto.
A panie pozdrowić?
I panie, i panów pozdrawiam wszystkich i...
No ale dla pań to jakiegoś buziaka. Słodkiego to jakiś gorzki. A? Bardzo ładnie, dobra.
O, wiatraczek stoi u gospodarza jakiegoś fajny.
No.
O. I na lewo.
Na lewo?
Na lewo.
Czyli tam oj.
Na mój.
Dobra.
Na mój.
Na pewno na lewo?
Na lewo, na lewo. Pamiętam tą drogę.
Dobra. Krzysiu, Mercedes Boży! Chce benzyny. O, już nie.
Co, śnieg?
Jaki śnieg?
Ale nie ma śniegu.
Nie ma śniegu, dobra. Dobra. Na razie. Krzysiu, powiedz, żeby zostawili suba.
Wy zostawcie suma i bardzo...
Kogo? Kogo?
Suma, suma.
Nie suma, tylko suba.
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 Wystawcie.
Dajcie suba.
Dajcie suba. Ale ten nie przyjedziesz. Tam.
A tutaj nie jedziemy tędy?
Nie.
A, blać.
Bo przebudowa. To jest.
Dobra, dobra, dobra.
Zawracamy.